Cześć, ja jestem Łukasz i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jest to zjeżdżalnia, na której będę zjeżdżał. Ale to nie do końca zjeżdżalnia. Tam, jak widzicie, przybliżam wam, jest taka mała jedna przeszkoda. I w tym odcinku o to chodzi, żebym tą przeszkodę pokonał. Jeżeli nie dam rady, nie dam, jeżeli dam, to dam. Zobaczymy. Jakoś, wiecie, bo ja się trochę boję. Ale będzie git, jeżeli zrobicie. Nie róbcie tego w domu. No jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś jest hardkorowy. Ja jestem pół na pół hardkorowy. Ale jeżeli wam to się spodoba, łapka w górę, subskrypcja na moim kanale, wbijaj oczywiście na mojego Instagrama, tam się nazywam Lukasz5977. Wbijajcie. No i co? Ja jeszcze pójdę po rower. Naprawdę, ja się tak boję tego. To szok. Tym bardziej, że pójdę, pojadę i mogę stracić równowagę i spadnę. Co nie? Jeżeli to tak pójdzie tak naprawdę dobrze, to się postaram bardzo dobrze to zrobić. Jeżeli nie, to nie. Ale szybko od razu zjeżdżam. I to jest hardkorowe. Rower muszę tu wziąć. Musi mi się tu udać. To jest... I chcę, żebyście mi łapkę wbili pod tym filmem. To jest naprawdę hardkorowe, co teraz robię, nie? Ja się tak boję, że to... Dobra, bierzemy do góry. Jeżeli ma mi się uda, to mi się uda. Nadeszła ta chwila. Nadeszła ta chwila, żeby to zrobić. Żeby to mi się udało. Ale to się chyba nie uda. Tutaj wjadę, żeby nie było. I mówię wam. Jezu, ja się boję. Dobra. Już na raz, dwa, trzy. Muszę tą przeszkodę małą pokonać, co wam mówiłem. Raz, dwa, trzy. Jest!
Nawet nie było tak źle. Tego, co mi się wydawało. A teraz jeszcze raz jedziemy. Trzy próby są. A teraz z tym. Uda się, musi się udać. Ale boję się. To jest strach. Teraz stąd zaczynam. I ostatnia próba, tak? No to robimy to, co trzeba. Musi się to udać. Musi, musi, bo inaczej nie ma takiego wyboru. Tutaj o. Stąd. Ło, ło, ło. Trzecia próba to jest doskonalna jakość. Ło, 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 ło. A! Za wolno ruszyłem. Dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Poniszczona nie jest aż tak. Proszę zobaczyć. A tu nie jest aż tak. Już wszystko. Zaraz będzie ciemno. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!